Tutaj wczoraj mieliśmy spotkanie w gronie takim węższym przedstawicieli organizacji e, polonijnych i przejęliśmy oświadczenie organizacji polonijnych, którym to oświadczeniu wzywamy do przesłuchania w Kongresie Stanów Zjednoczonych. To oświadczenie zostało przyjęte przez aklamację i było oryginalnie w języku polskim, a także spodziewamy się oficjalnej wersji angielskiej tego oświadczenia. I również chcielibyśmy, żebyście Państwo wzięli to oświadczenie do ręki i Wy, jako indywidualni obywatele tego kraju, zwrócili się do swoich przedstawicieli w Kongresie z żądaniem o przesłuchania w Kongresie Stanów Zjednoczonych w sprawie katastrofy smoleńskiej. Odnośnie tego oświadczenia oddaję głos naszym wspaniałym liderom, organizatorom. Dziękuję.
Tak, proszę Państwa, właśnie tak jak pani mecenas powiedziała, wczoraj był, były zamknięte spotkania organizacji polonijnych różnych i doszło do proklamowania tego apelu. Teraz ja oddam głos dla pana Stanisława Śliwowskiego z Kongresu Polonii Amerykańskiej, członka naszego komitetu, i odczyta ten tekst, który będzie przetłumaczony, będzie przeznaczony do każdego senatora, state representative, będzie rozpropagowany, będzie opublikowany w polonijnej prasie. Będziemy robić wszystko, żeby to dotarło do jak największej rzeszy naszych rodaków, a przede wszystkim nam chodzi, żeby było to odczytane i w Waszyngtonie, i w stanowych legislaturach.
Apel do Polonii Amerykańskiej oraz rodaków mieszkających w kraju i za granicą. Zebrani w dniu dwunastego kwietnia dwa tysiące czternastego roku w amerykańskiej Częstochowie w Doylestown, Pensylwania, z okazji czwartej rocznicy katastrofy smoleńskiej zwracamy się do wszystkich rodaków miłujących swoją ojczyznę. Niepodległość nie jest dana narodom raz na zawsze. Za oceanu dostrzegamy, że dziś suwerenność naszej ojczyzny jest poważnie zagrożona. Świadczy o tym dobitnie fakt oddania śledztwa w sprawie katastrofy dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku rządowego samolotu z delegacją najwyższych władz państwa polskiego z prezydentem Lechem Kaczyńskim na czele w ręce obcego mocarstwa wrogiego Polsce.
Od momentu katastrofy obserwujemy postępującą destrukcję państwa polskiego. Jesteśmy przerażeni postawą władz Polski, przejawiającą się w pogardzie, a nawet w poniżaniu członków rodzin ofiar katastrofy. Prześladowanie i zniesławianie niezależnych naukowców oraz dziennikarzy dociekających prawdy to dowód na zagrożenie fundamentalnych zasad demokracji i powrót do znanych z przeszłości metod totalitarnych. Nasz sprzeciw na te groźne zjawiska, zaangażowanie w obronie prawdy i wolności jest warunkiem utrzymania niepodległości Polski. Apelujemy do naszych rodaków na całym świecie o odwagę i nieustępliwość w poszukiwaniu prawdy. Apelujemy o moralne wsparcie dla tych, którzy jej nieustępliwie poszukują. Apelujemy też o skupienie sił Polonii na doprowadzeniu do wysłuchania publicznego Congressional Hearing sprawy tragedii smoleńskiej w Kongresie Stanów Zjednoczonych Ameryki. Ujawnienie prawdy o katastrofie smoleńskiej jest kamieniem węgielnym dla suwerenności Polski. Traktujemy ją jako naszą świętą powinność wobec jej ofiar. Tak nam dopomóż Bóg. Uczestnicy Forum Działaczy i Przedstawiciele Organizacji Polonijnych.
Bardzo, bardzo dziękuję i za odczytania, a przede wszystkim za podjęcie tego wielkiego zadania, dlatego, bo ono rzeczywiście ma szansę zmienić losy śledztwa smoleńskiego. To w waszych rękach, to w rękach Polonii jest teraz los tego śledztwa. My wam go przekazujemy, nie rezygnujemy z naszych działań, nie spoczniemy w naszych działaniach. Będziemy nadal podejmowali wszelkie dążenia, wszelkie próby dla wyjaśnienia tej straszliwej zbrodni. Ale to, by można było to całemu światu pokazać, by stało się to podczas obiektywnego przesłuchania w Kongresie Stanów Zjednoczonych, zależy w olbrzymim stopniu od determinacji Polonii.